Tłumaczyłem wcześniej, co to jest WIBOR, że to WIBOR jest oprocentowanie międzybankowe, po którym to wskaźniku banki pożyczają między sobą pieniądze, który musi być, musi mieścić się między wartościami dwóch stóp, między stopą depozytową a stopą lombardową, którą ustala Rada Polityki Pieniężnej. Z tym, że po prostu w prosty sposób, żeby sobie to wszystko wytłumaczyć, to dajmy sobie spokój z tą Radą Polityki Pieniężnej. Można powiedzieć, że tak naprawdę przecież jak Rada podnosi czy obniża oprocentowanie, no to to wszystko uzależnione jest od inflacji, tak? No i z drugiej strony nie tylko rosną stawki procentowe WIBOR, ale rosną lokaty bankowe. Proszę zobaczyć. Dzisiaj mamy na poziomie WIBOR od trzy dziewięćdziesiąt, mniej więcej ten, no, trzymiesięczny cztery dwanaście, sześciomiesięczny trzy dziewięćdziesiąt siedem. I proszę zobaczyć, jakie w tym jakie mamy lokaty. I proszę zobaczyć, oprocentowanie lokaty pięć procent dla sześciu miesięcy. Można powiedzieć, proszę zobaczyć, że wysokość, można powiedzieć, WIBOR-u równa się, a nawet jest mniejsza od lokaty bankowej. No bo tak, no przecież mówię, z jednej strony bank to jak sklep, można powiedzieć. Idziemy do sklepu kupować jedzenie, no to wiadomo, sklep jest jakby pośrednikiem między sprzedającym a kupującym. Jak idziemy do banku, to jesteśmy, to bank jest pośrednikiem między tem, tym, tej osobie, co lokuje pieniądze i temu, co bierze, pożycza pieniądze, czyli uzyskuje kredyt. I za to dolicza swoją marżę, którą wiemy, jaka ona jest. Zazwyczaj przy kredytach hipotecznych jest około dwóch procent. I czy WIBOR będzie dwa procent, jeden procent czy trzy procent, bank wcale na tym nie traci, bo on zarabia tylko na tej marży, bo WIBOR musi oddać innemu bankowi, który pożyczył mu pieniądze, a tamten znów musi się przecież rozliczyć z, te, z tą osobą, co wpłaciła te pieniądze na lokatę.